Naukowcy już dawno udowodnili, że medytacja ma silny pozytywny wpływ na układ nerwowy i zdrowie psychiczne nie tylko osoby dorosłej, ale także dziecka. Osoby praktykujące medytację mają niższy poziom stresu, lepszy nastrój i pamięć, skoncentrowaną uwagę, znormalizowany zdrowy i spokojny sen oraz zdolność kontrolowania emocji. Proponujemy zapoznać się z popularną dziecięcą medytacją na sen 7 Aniołów Obecności, czym jest, w jakiej technice jest prowadzona, jakie są jej wady i zalety, jakie wybrać odpowiednie melodie do medytacji, na czym polega praktyka. Medytacja snu dla dzieci Angels of Presence to specjalna medytacja, która jest odpowiednia dla wszystkich dzieci, w każdym wieku, bez wyjątku. Już od pierwszych chwil muzyki i spokojnego, pięknego kobiecego głosu w pokoju tworzy się wyjątkowa atmosfera. Medytacja przyczynia się do szybkiego uspokojenia dziecka, jeśli jest kapryśne, rozładowania napięcia psychoemocjonalnego, przejścia od aktywnego zachowania, NP, po zabawie, do relaksu, przygotowania do snu, rozwój wyobraźni, myślenia. Głos podczas medytacji opisuje wszystkie anioły i ich działania, a dziecko wyobraża sobie cały magiczny świat, gromadzenie pozytywnych emocji, radości, podświadome przekonanie, że 7 aniołów jest zawsze obecnych, chroni i broni dziecko, wzmacnia to zdrowie psychiczne dziecka, nie będzie czuło się zagrożone, przestraszone. Jeśli nagle matka zostawi go samego w pokoju. Wiele dzieci boi się zasnąć w przedszkolu bez mamy lub taty, ciemne okna, przyćmione światło w pokoju przeraża dziecko, cienie przedmiotów są wizualizowane jako przerażające potwory. Ta medytacja natychmiast rozwieje wszystkie lęki, ponadto dzieci lubią pozostawać w swoim pokoju do medytacji, ponieważ bez dorosłych 7 aniołów z pewnością będzie obecnych przy łóżku dziecka. Dzieci, które regularnie praktykują medytację snu 7 Aniołów Obecności stają się spokojne, lepiej zapamiętują materiał do nauki w szkole slash przedszkolu, wzrasta koncentracja uwagi, są bardziej demokratyczne w stosunku do rówieśników, łatwo dzielą się zabawkami itp. Podatność na prawidłowe wychowanie i zachowanie u dzieci wzrasta, zauważają to psychologowie. Jak określić, czy jest to odpowiednie dla dziecka? Medytacja relaksacyjna jest bardzo skuteczna, ale należy obserwować dziecko podczas pierwszych sesji, jak reaguje na innowacje. Jeśli dziecko nie wykazuje zainteresowania lub jest marudne, być może dziecko nie lubi muzyki, dźwięk jest zbyt głośny lub cicho nastrojony, melodię można dobrać inaczej, włączyć dźwięki natury, głos czytający medytację jest irytujący lub chłopiec slash dziewczynka nie rozumie wszystkiego i złości się, konieczne jest omówienie istoty medytacji razem z dorosłym. Dziecko zostało położone do łóżka zbyt wcześnie i nie chce słuchać nagrania, ale także spać. Medytację należy włączyć tuż przed snem o tej samej porze, biorąc pod uwagę czas trwania sesji. Jeśli podczas kilku sesji dziecko nie chce medytować, nie jest zainteresowane tą grą, lepiej nie nalegać, odłożyć sesję na czas nieokreślony. Psychologowie zalecają tę medytację dzieciom z zespołem nadpobudliwości psychoruchowej z deficytem uwagi, ADHD. Ich agresja i spontaniczne napady złości znikają. Medytacja pomaga kontrolować emocje, spojrzeć i zrozumieć ich wewnętrzny świat. Na czym polega medytacja? Medytacja jest krótka, trwa 20 minut. Ten czas wystarczy, aby dziecko się zrelaksowało, dostroiło do snu. Przyjemny kobiecy głos delikatnie pod spokojnym akompaniamentem muzycznym prowadzi dziecko przez całą sesję. Przed medytacją dziecko należy położyć w łóżku, poprosić o zamknięcie oczu, wyciszenie się i wsłuchanie w tajemniczy głos. Rodzice mogą być obecni podczas sesji, z początkującymi, lub zostawić dziecko samo. Głos mówi dziecku, że zbliża się do niego 7 aniołów obecności, które leczą, uspokajają, chronią i zawsze zapewniają mu bezpieczeństwo. Dwukropek dziecko powinno wyobrazić sobie 7 ognistych, różnokolorowych kul powoli krążących wokół niego i zamieniających się w anioły. Czerwony krąży w pobliżu stóp, dając zdrowie i stabilność, uzdrawiając. Pomarańczowy wisi w pobliżu brzucha i daje inspirację do kreatywności, siły i energii. Żółty unosi się w pobliżu klatki piersiowej, daje pewność w osiąganiu celów. Zielony daje miłość i ochronę. Zdrowie serca unosi się w pobliżu klatki piersiowej i ramion. Niebieski znajduje się w okolicy szyi, gwarantuje kompetentną mowę, blokuje nadmierną nieśmiałość. Niebieski, anioł uważności i spokoju pomoże skoncentrować się, być uważnym na otaczający świat. Unosząc się w pobliżu oczu, fioletowy, strzeże głowy, pomaga się uspokoić, odnaleźć szczęście, zrelaksować, poczuć się sobą. Na koniec pojawia się ogromny biały anioł, który otacza całe ciało dziecka i tworzy niesamowitą powłokę dobroci i miłości, harmonii i szczęścia. Aby medytacja była wysokiej jakości, konieczne jest nauczenie dziecka koncentrowania się na określonej emocji, działaniu, oddechu, myśli. W procesie medytacji dziecko czuje obecność aniołów przyjaciół, ich opiekę, miłość i ochronę. Otrzymuje również postawy, na poziomie podświadomości, na zdrowie i szczęście, na realizację pragnień i talentów, prawidłowej komunikacji w społeczeństwie, odwagi i celowości. Dzieci zaczynają rozumieć, co jest bliższe ich sercu, co jest szczególnie cenne na tym świecie, miłość do krewnych, przyjaciół, przyrody itp. Jaka technika jest stosowana? Medytacja ma na celu zrelaksowanie i uśpienie dziecka, dlatego przeprowadza się ją kładąc dziecko do łóżka. Światła powinny być przygaszone.
Telefony, telewizja, inne gadżety wyłączone. Dziecko powinno uważnie słuchać głosu kobiety i wizualizować to, co mówi. Oczy powinny być zamknięte. Oddech powinien być spokojny. Dobrze jest, jeśli przed medytacją mama i dziecko rozluźnią wszystkie grupy mięśni. W technice napięcia slash relaksacji, zapewni to szybkie wejście w medytację. Podczas sesji ciało powinno być zrelaksowane, nie należy się poruszać ani przewracać. Powinieneś leżeć na plecach przez całą sesję. Jeśli dziecko nie chce leżeć na plecach, może przyjąć inną pozycję, ale pozostać w niej podczas medytacji. Nie powinno się rozpraszać, wstawać ani chodzić. Przez 10 minut głos udziela wskazówek, a następnie przez kolejne 10 minut odtwarzana jest spokojna muzyka, aby zanurzyć dziecko we śnie. Przy regularnej medytacji dzieci zasypiają po jej zakończeniu, śpiąc spokojnie do rana. Rano z łatwością wstają z łóżka w dobrym nastroju. Jaki rodzaj muzyki jest odpowiedni? Do medytacji nadaje się każda spokojna muzyka, przeznaczona dla dzieci. Nie należy wybierać poważnych utworów klasycznych ani zbyt kołysankowych melodii. Optymalną opcją będzie śpiew ptaków, dźwięk letniego deszczu, szelest liści, szept morskiej bryzy, śpiew delfinów, kosmiczne melodie w wolnym tempie, śpiew misy, cicha muzyka relaksacyjna. Możesz spróbować włączyć melodie binarne, jeśli dziecko to lubi, użyj również tej opcji. Możliwe trudności. Trudności mogą pojawić się u bardzo małych dzieci, którym trudno jest skoncentrować się na jednej rzeczy przez 20 minut. W takim przypadku można poczekać z medytacją. Eksperci zalecają, aby dzieci medytowały z dorosłymi, ich przykład zainspiruje dziecko, które uwielbia naśladować rodziców. Dziecku będzie również trudno zrelaksować się podczas medytacji, jeśli w pokoju obok rodziców, na przykład, telewizor jest głośny lub sąsiedzi będą grać muzykę taneczną, medytacja powinna być prowadzona w ciszy. Niektórzy rodzice pozostawiają włączony żyrandol podczas medytacji, może to być rozpraszające dla dziecka. Oświetlenie w pokoju powinno być przyciemnione, w postaci lampki nocnej. Dobrze jest kupić lampkę nocną Space, która przekształci pokój dziecięcy w kosmiczną przestrzeń, która sprzyja relaksowi. Plusy i minusy. Ta medytacja ma wiele zalet i kilka wad. Plusy: specjalnie dla dzieci, odpowiednia dla wszystkich grup wiekowych, zalecana przez psychologów, skuteczna, usuwa drażliwość. Lęki dzieci, odpowiedni w kompleksowym leczeniu łagodnych fobii, zaburzeń nerwowych, optymalny czas trwania, 10 minut głosu plus 10 minut muzyki, przyjemny kobiecy głos hipnotyzuje do relaksu i spokoju, dyskretna cicha muzyka wciąga w gęsty sen. Tekst medytacji jest kolorowy, jasny, tęczowy, dosłownie, wizualizacja wyraźnie rysuje obrazy kolorowych aniołów, co jest bardzo przyjemne dla dzieci.
Chętnie budują one obraz oferowany przez głos w swoich fantazjach. W procesie medytacji, koncentrując się na aniołach, dziecko zapomina o niepokojących myślach, lękach, tylko szczęście i miłość. Możesz stworzyć oryginalną wersję, wybierz własny akompaniament muzyczny, nagraj głos mamy lub taty, babci lub innej bliskiej osoby. Wady: niezalecana w przypadku urazów mózgu, w przypadku chorób psychicznych należy unikać medytacji lub wcześniej skonsultować się z lekarzem. Należy medytować regularnie lub w cyklach, 10 sesji, a nie doraźnie. Autorzy programu. Medytacja ta może być praktykowana przez autorkę Katerinę Szaposznikową, Liwanda. Jej medytacja jest bardzo popularna w internecie, z ponad milionem wyświetleń. Głos Ekateriny, niczym kryształowa melodia, koi, uspokaja, relaksuje dziecko od pierwszych sekund. Wnioski. Dziecięca medytacja na sen 7 Aniołów Obecności doskonale sprawdza się w praktyce, polecana przez psychologów. Usuwa lęki, natychmiast relaksuje, odwraca uwagę od złych myśli, negatywności i irytacji, przygotowuje do snu. Ta opcja rozwija myślenie i wyobraźnię, koncentrację i świadomość nieznanych wcześniej chwil. Dzieci stają się spokojne, racjonalne, dobrze się wysypiają, wzmacnia się ich odporność. Pomocny artykuł. Ocen 5,5. Liczba ocen 1.